Temat: obliczanie N W D i N W W. N W D to największy wspólny dzielnik. N W W to najmniejsza wspólna wielokrotność. Ćwiczenie. Oblicz N W D i N W W liczb dwadzieścia cztery i trzydzieści dwa. W jaki sposób wykonamy to, y, zadanko? Rozkładamy liczby dwadzieścia cztery i trzydzieści dwa na czynniki pierwsze. W jaki sposób to robimy? Stawiamy kreskę pionową. Po prawej stronie znajdą się same liczby pierwsze, e, które będą podzielne przez liczby, które za chwilę będziemy wpisywać, e, po lewej stronie. Ja już mam je wpisane, będę, e, po kolei tłumaczyła. E, przypomnę tylko, co to jest liczba pierwsza. Liczba pierwsza to jest taka liczba, która jest podzielna przez samą siebie i przez jeden. Najmniejszą liczbą pierwszą jest dwa, ponieważ dwa jest podzielne przez samą siebie i przez jeden. Kolejną jest trzy, cztery nie, bo cztery jest liczbą złożoną. Liczba złożona to już jest taka liczba, która ma więcej niż dwa dzielniki. Kolejną liczbą pierwszą byłoby siedem, później jedenaście i tak dalej. Wróćmy, mm, tutaj do rozkładu. dwadzieścia cztery jest liczbą parzystą. Każda liczba parzysta jest podzielna przez dwa. Więc wpisujemy tutaj z prawej strony liczbę pierwszą dwa i dzielimy dwadzieścia cztery podzielić na dwa da nam dwanaście. Zapisujemy pod liczbą dwadzieścia cztery. Ponownie, ponownie zastanawiamy się, y, przez ile podzielić, y, przez jaką liczbę pierwszą podzielić dwanaście. dwanaście na dwa jak najbardziej, sześć i, y, ponownie dla szóstki wykonujemy dzielenie sześć przez dwa da nam trzy. trzy na dwa nam się nie podzieli. Bierzemy następną liczbę pierwszą, to jest trzy. trzy podzielić przez trzy da nam jeden. Rozkład został zakończony, ponieważ z lewej strony otrzymaliśmy jeden. Tak samo, mm, taki sam rozkład robimy dla liczby trzydzieści dwa. trzydzieści dwa jest liczbą parzystą, więc jest podzielne przez najmniejszą liczbę pierwszą przez dwa. trzydzieści dwa przez dwa da nam szesnaście. szesnaście na dwa osiem, osiem na dwa cztery, cztery na dwa dwa i dwa na dwa jeden. Rozkład również został zakończony, otrzymaliśmy jeden. Y, obok, mm, rozpisałam również rozkład na czynniki pierwsze. Y, czasem są takie zadania, gdzie należy rozpisać, y, jakąś liczbę w postaci iloczynu liczb pierwszych, więc tak byśmy to wykonali. Y, te liczby, jak się dobrze przyjrzymy, to są te liczby, które są po kresce, y, obok kreski z prawej strony. To są dokładnie, to są wszystkie liczby pierwsze. Jeżeli te liczby pierwsze wymnożymy przez siebie, dadzą mi dwadzieścia cztery i tak samo z liczbą trzydzieści dwa. Jeżeli wymnożę te wszystkie dwójki, to iloczyn da mi trzydzieści dwa.
Pamiętajmy też, że iloczyn tych samych czynników możemy zapisać w postaci potęgi. Tutaj mam dwa do potęgi trzeciej, a poniżej dwa do potęgi piątej. I zostało nam odszukanie N W D. N W D to największy wspólny dzielnik. Więc teraz przyjrzyjmy się dokładnie naszym rozkładom. Szukamy par liczb, które są takie same, ale oczywiście chodzi ciągle o rozkład na czynniki pierwsze, o same liczby pierwsze, czyli to, co jest po prawej stronie kreski w jednym i w drugim rozkładzie. Mamy parę dwa, kolejną mamy parę, to jest para dwa i jeszcze jedną parę dwa. Ta dwójka nie pokryje mi się tutaj z sąsiednim rozkładem, ani trójka, czyli mamy tylko te trzy pary, tak? I teraz wymnażamy te liczby. dwa razy dwa razy dwa da mi osiem. I to jest dla nas, dla nas już rozwiązanie. N W D liczby dwadzieścia cztery i trzydzieści dwa to osiem. Do czego wykorzystamy N W D? No, N W D jest, jest bezcenne, kiedy skracamy ułamki zwykłe. Jeżeli są to małe liczby, to myślę, że nie powinniśmy żadnego mieć problemu. Jeżeli potrzebujemy skrócić duże liczby, to odszukanie N W D tych liczb, które będziemy skracali, na pewno nam przyda się i bezcenne będzie wtedy przy ułatwieniu sobie zadania. Tutaj jeszcze poniżej przedstawiłam drugi sposób na obliczenie N W D i mam odszukać N W D dla liczby dwadzieścia jeden i trzydzieści pięć. W jaki sposób to zrobić? Nie robię teraz za pomocą rozkładu, ale wypisuję dzielniki. Skoro N W D jest to, naj-, są, jest to największy wspólny dzielnik, tak? Dzielnik, czyli potrzebuję dzielników. Wypisuję dzielniki obu liczb, liczby dwadzieścia jeden i trzydzieści pięć. Jak to łatwo zrobić? Można to robić za pomocą iloczynu, czyli szukam par liczb, które dadzą mi po wymnożeniu dwadzieścia jeden. jeden razy dwadzieścia jeden da mi dwadzieścia jeden, prawda? Czyli już mam dwa dzielniki, które zapisuję oczywiście nie za pomocą mnożenia, tylko po przecinku wypisuję. trzy razy siedem da mi również dwadzieścia jeden. Więc i tutaj zapisuję kolejne dwa dzielniki, mam ich już cztery, więcej nie mam. Dla liczby trzydzieści pięć podobnie, jeden razy trzydzieści pięć da mi trzydzieści pięć i pięć razy siedem da mi trzydzieści pięć. Wypisałam wszystkie dzielniki i teraz zastanawiamy się, podkreślamy największy wspólny. Wspólnym dzielnikiem jest jeden, bo jest tutaj i tutaj, i jeszcze siedem.
Moim zadaniem jest znaleźć ten największy. Największym wspólnym dzielnikiem jest siedem i zapisujemy to jest rozwiązanie. Przejdźmy teraz do N W W. Co robimy w N W W? Również rozkładamy na czynniki pierwsze. Ten rozkład, y, powielił mi się z tym, mm, raz jeszcze go zapisałam, y, ponieważ, y, tutaj o, chciałam zobrazować, w jaki sposób szukamy tych par i byłby rysunek w tym momencie nieczytelny, dlatego ten zapis pojawił się raz jeszcze. Y, jak będziemy robili tego typu zadanie, oblicz N W D i N W W liczb, y, możemy wykorzystać jeden rozkład i wtedy na tym jednym rozkładzie wykonamy obliczanie tego N W D i N W W liczb. Rozkładamy na czynniki pierwsze. Przed chwilą tłumaczyłam, więc, więc już nie będę się tutaj powtarzać. I teraz jaka jest różnica w N W D? W N W D były to pary. Natomiast w N W W z pierwszego rozkładu biorę wszystkie liczby pierwsze, mnożę je przez siebie. Tutaj zapisałam w ramce. Natomiast z drugiego rozkładu, e, przekreśliłam te, które mi się, e, m, pokrywały z pierwszym, czyli trzy dwójki mi się pokryły z pierwszym rozkładem, ale nie pokryły mi się kolejne dwie dwójki. Te dwie dwójki zapisuję i to wszystko mnożę. Po wymnożeniu da mi, mm, wynik dziewięćdziesiąt sześć. Do czego wykorzystamy N W W? Na pewno do sprowadzania do wspólnego mianownika. To będzie bardzo dobry sposób. I drugi sposób, który powiedziałam, w jaki sposób można policzyć N W W. Czyli mamy dwa sposoby na N W D i teraz jeszcze drugi sposób na obliczanie N W W. N W W to najmniejsza wspólna wielokrotność, tak? Wielokrotność, czyli teraz potrzebuję wypisać wielokrotności. Oczywiście zbiór, mm, wielokrotności jest nieskończony, dlatego wypisujemy tak po parę, y, z każdego, y, w każdym zapisie i bacznie obserwujemy, czy któreś liczby nam się pokryją. zero jest wielokrotnością każdej liczby naturalnej, więc tutaj od zera zaczynamy, ale oczywiście no zera nie bierzemy pod uwagę, bo no zero na przykład do, nie może być wspólnym mianownikiem, prawda? Więc interesuje nas ta następna, ta najmniejsza wielokrotność. Jak wypisałam tutaj, zobaczcie, po parę wielokrotności, okazało się, że napotkałam taką samą liczbę w jednej wielokrotności i drugiej. I to już jest też moje rozwiązanie. To jest liczba dziewięćdziesiąt sześć. I spójrzmy tutaj powyżej, bo Inną metodą za pomocą rozkładu na czynniki pierwsze chciałam Wam pokazać, w jaki sposób y, odszukać N W W. Otrzymałam ten sam wynik, tą samą liczbę, y, co tym sposobem. Więc wybieramy sposób, który jest y, dla Was łatwiejszy, chyba że w, w treści zadania wyraźnie piszę, jaką metodę wykorzystać.